Witam w kolejnym odcinku. 21 dzień lutego. Po 3 miesiącach John Deere w końcu jest potrzebny. Muszę go uruchomić. Muszę powyciągać wszystkie maszyny z garażu, które mi przeszkadzają w dostaniu się do przyczepy. Na przyczepie mam pestkę dyni. Będę sprzedawał właśnie ją. Zobaczmy, jak traktor, jak ciągnik odpali po tym przestoju, po tych mrozach. Nic nie doładowywałem, ale akumulator był sprawny, więc powinno być ok. No tak słabo, ale dał radę. Niech chwilę pochodzi na wolnych obrotach. Niech się trochę rozgrzeje, zagrzeje. I teraz tak. Miałem sobie w kalendarzu zapisane, że 20 lutego, tak jakby wynika z interwału, muszę wymienić filtry kabinowe. Dwa są z tej strony, dwa z tej. Jeden w środku, jeden na zewnątrz. I wymienić filtr powietrza. Z tego co pamiętam, filtr powietrza po prostu zmieniam raz na 2 lata, a w środku bezpiecznik raz na 4 lata. I 2 lata temu było wszystko zmieniane, więc w tym roku tylko główny filtr powietrza zmienię bez bezpiecznika. Dlaczego tak? Bo u mnie te wymiany filtrów po prostu przechodzą przez podany czas, a nie liczbę motogodzin, gdyż u mnie nie nabija tych motogodzin tyle, ile powinien, żeby zapracować na siebie. Aczkolwiek robotę robi. Podjadę pod warsztat. Niech sobie pochodzi, rozgrzewa się na wolnych obrotach. Zamówiłem sobie wszystkie filtry w Zenoxie. Jako że mam tam cały czas z nimi współpracuję, po prostu to co mają, to w miarę wszystko od nich zamawiam. Więc tak samo będzie z filtrami. Dobra, tu zamówiłem oczywiście w zamienniku. Tu są filtry kabinowe.
Tylko już nie pamiętam, no dwa rodzaje. Może w drugiej paczce będą. Tutaj są. Ale to nie będzie to chyba. A nie, to będzie to. Jako że mi się tym ciągnikiem zdarza czasami pryskać, to zamówiłem sobie dwa filtry z węglem aktywnym, żeby było tak jak trzeba do oprysków. Drugi filterek tutaj i główny silnika tutaj. Wszystko, wypełnienie. Tylko naklejek nie ma. Szkoda. <clears throat> Tym razem nie dostałem. Dobra, tu zobaczmy, czy się zgadza. Jakością wygląda podobnie jak oryginał. Tu przy tej nakrętce może troszeczkę jest trochę gorzej, ale najważniejsze to, aby pasowało i tutaj było, spełniało swoją funkcję. Wszystko jest doklejone. Tu jeszcze nie powyginane. W moim to już tutaj ten papier to jest tak trochę powykręcany, przekręcany po tych 2 latach. Swoje już wykonał. Dobra, na razie wyłączę. Jeszcze z jesieni może nie przedmuchiwany. Tak, właśnie, zobaczcie. O, jest brudny. No już trochę, mówię, 2 lata ma w tym momencie. A jak był nowy, to miał taki sam kolor. Nie ma co na tym tutaj żałować, oszczędzać, tylko zakładamy nowy. Dobra, pasuje. Można tutaj dmuchnąć, żeby tutaj wydmuchać.
Nie myślałem, że aż tyle tego jest. Dobra. W marcu będzie też wymiana oleju w silniku. Olej w silniku zmieniam co roku. W tamtym roku, pamiętam, dwa filtry oleju sobie do silnika zamówiłem. Więc tutaj mam nowkę nieużywany, 102 zł. Nie wiem, ile teraz kosztuje, także filtr oleju silnika jest oryginalny. Oleju jeszcze nie mam. Są jakieś pozostałości. Oczywiście pójdą na dolewkę. No nie pozostałości, tam 5 litrów jest, ale to jest mało, mi trzeba 16. Dobra, to zostawię. Stary filtr w razie czegoś. I teraz tak. Dwa filterki tutaj. W Zenoxie obowiązuje cały czas mój kod rabatowy pawnic14. Wystarczy wpisać. To będziecie mogli sobie coś tam taniej kupić, jeżeli będziecie sprawdzać, szukać jakichś części filtrów, farb i innych takich rzeczy związanych z rolnictwem. Sprawdzając gdzieś tam w sklepach, może akurat się trafi taniej. Możecie próbować. I tu filtry kabinowe zazwyczaj są czyszczone co tak 20-30 godzin, w zależności od warunków. Jak jest bardzo jakaś wielka kurzawa, to i nawet co 10 godzin. To wszystko zależy, mówię, od warunków. Zimą, tak jak jest w miarę wilgotno, to się rzadziej tu zagląda, aczkolwiek teraz jest sucho. No jest sucho naprawdę. Dobra.
Te nie są jeszcze w najgorszym stanie, ale już przyjmuję zasadę, że co 2 lata zmieniam i tego się trzymam. O. Z Mana też zamiennik. Tutaj jak najbardziej może być tak samo. O, pasuje. Idealnie. Czyściutki, ładny. Można zakładać. Dobra, zmieniam pozostałe jeszcze 3. Dobra, ostatni filtr. Z drugiej strony w środku już zmieniłem. Tutaj zakładam. Wyszło, że to są wewnętrzne z węglem aktywnym. Ale nie ma znaczenia. Dobrze by było, jakby dwa były, ale ja postawiłem na jedną parę. Czyli ten pierwszy wstępny jest zwykły. O, tutaj to może być problem założyć to. Tutaj jest ciężko. O, i elegancko. Filtry kabinowe powietrza załatwione. Na olej w silniku przyjdzie czas w marcu. I w tym roku, uwaga, wymieniam płyn chłodniczy. Mam 20 litrów kupione. Podobno może być mało. 21, 22 może pójść. To się okaże. Jak coś, to piątkę dokupię. I będzie na dolewkę. No ale tu może będzie cieplej. Teraz już w tym mróz to ja nie będę tego robił. Tu na ten moment 4 filtry i temat załatwiony.
Już powoli się śnieg rozpuszcza, a właściwie odparowuje, bo z rozpuszczaniem to tutaj jest mało co wspólnego. Będę mógł posprzątać ten trot i będzie można porżnąć te opoły. Można będzie pociąć te deski po tartaku, te resztki, opały. Opoły to się nazywa, nie wiem jak zwał, tak zwał. Może to cieńsze to w rębach wypuścić. Zobacz, jak będzie szło. A, przymarzła ziemia. I trochę ziemia poszła w górę. Te drzwi to ja nie wiem, swoją drogą trzeba je trochę popodcinać. I takie tutaj, o, taką muszę się siłować, męczyć z nimi. Tu już gdzieś odpadło od drzwi chyba. Dobra, nie ma co dalej się siłować, męczyć. Więc jak tu sytuacja wygląda? Talerzówkę wyjąć i siewnik. Czy spiąć ją razem i wyjąć? No bo ja co, siewnika raz oddzielnie nie wyjmę. Tak chyba zrobię, uczepię siewnik. I wtedy wyjadę z tym wszystkim, bo muszę wyciągnąć pług, bo tutaj raczej za pługa tego nie przeciągnę. Bo jak już tu zacznę ciągnąć, to mi będzie wchodziło w te lemiesze. To wypchnę tylko, bo to stoi na palecie z kółkami. Postawię tam koło opryskiwacza. Opryskiwacz wyjedzie. Nie, opryskiwacz zostanie, czyli pług, talerzówka z siewnikiem. Wszystko. Agregat agromaszu zostaje. Żyta jeszcze 7 ton zostało, ale to na razie też zostaje. I nie będę tego sprzedawać. Stało tyle, jeszcze postoi, nie wiem, może w kwietniu sprzedam, może w marcu. Na razie jeszcze nie planuję.
Łącznik tutaj jest, sworznie są. Tam jest łącznik górny. Kule też są. I tutaj też są kule. Znaczy jedna kula. Dobra, można podjeżdżać tutaj. To nie będzie przeszkadzać. Tutaj trzeba odbezpieczyć. Powinno być. W przyszłym tygodniu idzie jakaś odwilż. I prawdopodobnie pojadę, potalerzuję te poplony. Trochę mi to nie uśmiecha się robić po tych poplonach. Powiem wam, że jest sucho. Talerzówką zrobię, dobra, zrobię. Wymieszam to z glebą, ale później poorać. Jest sucho, a będzie jeszcze bardziej sucho. W przyszłym roku prawdopodobnie sobie odpuszczę poplony na takiej zasadzie, jakie były. Po prostu będę siał tam, gdzie uważam za stosowne to, czyli racjonalne. I będę je likwidował, nie wiem, tak jak mi będzie pasowało, że październik, listopad i normalnie pole trzeba na zimę zaorać. I wtedy do wiosny te wiosenne uprawki robić bez orania. Dobra. No ale już w tym roku jest co jest. Weszły dopłaty. Przekonałem się, że te poplony trzymanie do lutego to nie jest nic dobrego. Te pieniądze nie warte są. Dobra. Chyba że bardzo jakoś mocno popada w marcu albo kwietniu, to coś z tego będzie, ale z drugiej strony patrząc na to, jaka jest susza w glebie, czy ja to zaorałem, czy nie zaorałem, i tak tej wody nie ma. Więc trudno mówić tutaj też, że te poplony są nieszczęsne, bo wszystko zależy od warunków. W tym roku nie wiem, jak z tą wodą jest, ale jak to będzie z tą wodą, ale na ten moment to tak słabo to wygląda. Dobra, podjechać teraz trzeba pod siewnik. Ja mam problem z tym siewnikiem, bo on ma tam takie sworznie wahliwe.
I jak ja go postawię bezpośrednio na posadzce, to ja nie jestem w stanie podłączyć tego siewnika pod hydropak. I nawet w tym roku celowo zostawiłem sobie na paletach, żeby mi było prościej było uczepić. Dobra. I co sytuacja tu pokazała? O, pasuje. Przed wyruszeniem w pole będę musiał talerzówkę przesmarować, bo na jesieni tego nie zrobiłem po umyciu. Więc teraz puszczę smaru w talerze. Mam talerze, które trzeba smarować. No i ten łącznik tak samo. Smarowniczki porobiłem. Tu od kurzu trochę już się nalepiło na gwincie. Kurzu się trochę nalepiło na gwincie. I trochę w górę. No właśnie to. Bo nie wpadło mi tu na uchwyt.
Stopkę rozłożę. No i dobra, powoli wyjeżdżam. Powiem wam, że o takie chowanie na wścisk to czasami może bokiem to wyjść. Ta oszczędność, że zaoszczędzimy, że po prostu lepiej maszyna będzie wyglądać, czy mniej zerdzewieje, bo jeżeli się upycha na przykład taki pług koło opryskiwacza i ten opryskiwacz gdzieś zaczepimy, czasami możemy coś połamać. Naprawdę przy takim czymś to trzeba szczególnie uważać podczas parkowania. No i jedną noc sobie przenocują tu maszyny, bo jutro, mówię, muszę mieć dostęp do przyczepy.
Już nie będę tam podkładał żadnych desek, bo w najbliższym czasie, nie wiem, w ciągu tygodnia ten pług i tak pójdzie w ziemię. Więc jak nawet coś przymarznie, jakiś kawałek ziemi, to bez większego znaczenia już w tym czasie. No i dobra. John Deere przepalony dzisiaj. Jutro trochę przejedzie się w trasie. A po niedzieli w miarę możliwości w pole. Dobra, to tyle z dzisiaj.